Jeśli kiedykolwiek wróciłeś ze swojej sesji astrofotograficznej mocno podkurzony, bo okazało się, że w jej trakcie skończył ci się prąd i nie mogłeś jej dokończyć, to ten odcinek jest właśnie dla ciebie. Dobry wieczór. Bez względu na to, czy na co dzień robisz zdjęcia z balkonu, z podwórka, masz własną astrobudkę czy zdalne obserwatorium, to jestem przekonany, że dobrze rozumiesz ten moment, w którym możesz pojechać w teren ze swoim sprzętem i robić zdjęcie gdzieś z dala od zgiełku miasta i twój teleskop czy aparat pstrykają foty, a ty patrzysz w niebo urzeczony. To naprawdę jest bardzo satysfakcjonujące zajęcie i coś, co potrafi podnieść na duchu. Szczerze polecam. Ale jeśli zajmujesz się już astrofotografią od jakiegoś czasu, to być może zauważyłeś, że z biegiem czasu twój sprzęt ewoluuje. On się zmienia, jest go coraz więcej, jest coraz bardziej skomplikowany i w pewnym momencie dochodzisz do takiego momentu, w którym wyjazd w teren jest potężnym wyzwaniem. Dlaczego? No, choćby dlatego, co powiedziałem. Czyli twój sprzęt jest coraz bardziej skomplikowany, jego konfiguracja, zmontowanie w terenie bywa po prostu czasochłonne i niewygodne. Więc być może tak jak ja wpadniesz na pomysł, że warto mieć taki sprzęt, który jest na tyle hmm, kompaktowy, czyli tak złożony, że właściwie nie musisz go rozmontowywać i stanowi on pewną integralną całość. Oczywiście nie zawsze jest to możliwe, bo czasami będziesz mieć bardzo duży teleskop i to będzie po prostu trudne. Ale jeśli jest to możliwe, to może to jest sposobem. Niemniej w pewnym momencie dojdziesz do tego momentu, w którym pojawi się problem zasilania całego tego sprzętu, całej tej aparatury. I o ile to jest dosyć proste, kiedy mówimy o takim rozwiązaniu typu Seestar, który możesz podłączyć na przykład do powerbanku i zasilanie go w terenie nie jest jakimkolwiek wyzwaniem, to w sytuacji, w której na przykład masz lustrzankę z obiektywem i zaczynasz robić zdjęcia, a to wszystko stoi na jakimś montażu typu na przykład Nomad, no to też to jest proste. Wszystko jest zasilane akumulatorowo, podładujesz i cyk, działa. Oczywiście w takiej sytuacji weźmiesz pod uwagę to, że jedna bateria do Canona na pewno ci nie wystarczy na całą noc, więc warto mieć drugą w kieszeni na przykład. Może uznasz, że rozwiązaniem jest taka bateria, która ma wyjście na kabelek, który możesz podłączyć na przykład do powerbanku. Wtedy twoje zasilanie aparatu zdecydowanie wydłuży czas i możesz sobie pozwolić na kompletny luksus nie martwienia się o to. Spoko. Przerobiłem to w swojej historii. Ale w sytuacji, w której zaczynasz zasilać teleskop, to nagle się okazuje, że do zasilania teleskopu potrzebujesz trochę więcej prądu, bo jest tam montaż, który swoje żre, jest tam kamera, która ma chłodzenie, więc też zużycie prądu jest już zupełnie inne.
Jest też komputer, który wszystkim tym steruje. Są też grzałki, które dbają o to, żeby ci sprzęt nie zaparował. I zaczynasz mieć taki dylemat, skąd ten prąd wziąć. Oczywiście, jak to mówię teraz, to myślę sobie tak. No ja pamiętam dobrze ten moment, kiedy zaczynałem, no to u mnie to wyglądało tak, że montaż, który wtedy, którym wtedy był stary Adventure, był zasilany z powerbanka. Canon, który był podłączony do mojego pierwszego Redcata, był zasilany z powerbanka. Moje Raspberry Pi z całym tym osprzętem i tym wszystkim, co sobie tam powymyśliłem, powgrywałem w wersji Astroberry, było zasilane z powerbanka. Dodatkowo miałem jeszcze grzałkę na obiektyw do Redcata, która była zasilana z powerbanku. No i to jeszcze do tego był Guider, który też miał swoją lunetkę i też miał swoją grzałkę i też to był dodatkowy powerbank. No i oczywiście da się to zrobić, ale jak sam pewnie się zorientowałeś, tych powerbanków trzeba było w, w kieszeni trochę mieć. Oczywiście nie rozwiązuje to problemu, że taka grzałka potrafi bardzo skutecznie wyczyścić powerbank dość szybko. Oczywiście zależy od pojemności, ale zrobi to dość szybko. Natomiast w sytuacji, kiedy twój sprzęt jest na tyle skomplikowany, no to to zużycie po prostu będzie duże. Jak sobie z tym poradzić w terenie? Jakiś czas temu zacząłem się nad tym zastanawiać, bo są takie momenty, jak powiedziałem na początku, w których ja po prostu chcę jechać w teren. To jest naprawdę mega doznanie i polecam to każdemu. Jak to zrobić? Pierwszą moją wersją, którą sobie wymyśliłem, to była taka wersja, kiedy kupiłem sobie akumulator żelowy i pomyślałem sobie, że to jest takie proste. Akumulator żelowy ma dwanaście woltów, mój A C R zasilany jest z dwunastu woltów i on sobie tam dystrybuuje dalej prąd na montaż, na kamerkę, na grzałki, no to wszystko. Świetnie to wymyśliłem, podłączyłem sobie akumulator żelowy do tego, dwanaście woltów, dwanaście woltów, po czym piętnaście dwadzieścia minut potem zaczynało to powoli przestawać działać i chwilę potem wszystko umierało. Wtedy odkryłem, że przecież to jest tak proste, że aż dziwne, że na to nie wpadłem od razu. Akumulator oczywiście ma dwanaście woltów, ale kiedy podłączymy takie duże obciążenie, które wymieniłem na przykład w moim sprzęcie, to bardzo szybko to napięcie spadnie do takiego poziomu, że A C R przestanie wydalać i będzie problem. Jak to rozwiązać? Oczywiście wydaje się, że najprostszym rozwiązaniem będzie kupienie stacji zasilania. No bajka. Ale taka stacja zasilania, jak dobrze wiesz, potrafi trochę kosztować. No jeśli masz twój sprzęt i on zużywa jakąś ilość prądu, no to może się okazać, że to nie są byle jakie wydatki, że tak to nazwę. Więc wpadłem sobie na pomysł, że to się da obejść. W końcu to jestem ja, Mariusz. Ja potrafię różne rzeczy wymyślić. I zamontowałem do mojego prostego akumulatora, który ma tam dwanaście amperogodzin, jeśli dobrze pamiętam, taką przetwornicę Step Up, taki booster, który powoduje, że nawet jeśli na moim akumulatorze spadnie zasilanie, tam powiedzmy do dziewięciu woltów, to on dalej na wyjściu będzie utrzymywał w okolicach trzynastu woltów, który spo-, który pozwoli mi na pracę bez przerwy i bez uszczerbku na jakości w całym moim zestawie. Da się to zrobić, ale nie zmienia to faktu, że jeśli włączę mój montaż A M trzy, moją kamerkę dwa sześćset M C Pro, mój A C R oraz grzałkę, którą mam zamontowaną na Redcacie, no to niestety całość tego wszystkiego nie podziała raczej dłużej niż dwie godziny. Ale jeśli to będzie jeszcze dodatkowo w terenie, kiedy będzie chłodno, zimno, na przykład w zimie, no to ten czas może się skrócić nawet o czterdzieści procent, jeszcze bardziej. Więc do czego mi taki akumulator w terenie? Mówiąc serio, to jest taki łapacz komet. <laughs> Jak się okazuje, że jest kometa, którą mogę fotografować, to jest zestaw, który wystarczy mi na takie krótkie strzały komety, no i potem jest po, po zawodach. Trzeba wracać. No to jest takie rozwiązanie. Jakiś czas potem wpadłem na to, że właściwie jestem w stanie sobie z tym troszeczkę inaczej poradzić. I mój booster mm, dopaliłem w taką wersję, gdzie mogę sobie wyciągnąć z gniazda zapalniczki dwanaście woltów i dopiąć do mojego akumulatora i bez przerwy, nawet jeśli mój akumulator zacznie tracić już swoją pojemność i już zaczyna być na skraju wyczerpania, mogę sobie podłączyć do akumulatora samochodowego i bez przerwy pociągnie mi to dalej zasilanie. Oczywiście tutaj przestrzegam przed takim zasilaniem, dlatego że po pierwsze trzeba mieć pewność, że to, co wychodzi z twojego gniazdka zapalniczki, nadaje się do tego, żeby zasilać twój zestaw. Musisz wiedzieć, jakie tam są zasilania. Ja sobie poradziłem to w ten, w ten sposób, że moja przetwornica, ten booster, reguluje tym wszystkim, więc nie muszę się martwić, czy z akumulatora wyleci mi dziesięć voltów, czy piętnaście, nawet szesnaście, osiemnaście, dwadzieścia, to nie ma żadnego znaczenia, bo i tak na wyjściu dostanę tyle, ile potrzebuję, więc jest to kontrolowana sytuacja. Ale nie zmienia to faktu, że akumulator w samochodzie też ma jakąś pojemność i może się okazać, że jeśli nie będziesz czuwać, to on się po prostu wyczerpie. No i zostanie gdzieś w polach z wyczerpanym akumulatorem w samochodzie, to jest żadna frajda. Oczywiście możesz spróbować samochód zapalić i na zapalonym silniku to robić. No ale pozostawiam twojej decyzji, czy kwestie środowiskowe, śmierdzących spalin i innych rzeczy to jest coś, z czym jesteś okej. Weź też pod uwagę ten moment, że kiedy przekręcasz kluczyk i zaczynasz zapalać auto, to wiele samochodów odcina na pe- na pewien krótki moment zasilanie i to może spowodować, że twój sprzęt się wyłączy. To trzeba wziąć pod uwagę. Dlatego takim buforem u mnie jest akumulator, który ma tą przetworniczkę, ten booster, no bo wtedy mogę sobie zapalać, gasić samochód, gdybym to chciał i może mi to podładowywać lub nie, zasilać awaryjnie, nieprzerwanie mogę fotografować.
Potem wymyśliłem, że to jeszcze można inaczej zrobić. Jeśli nie chcesz akumulatora, możesz sobie kupić przetwornicę na dwieście dwadzieścia woltów. Podłączasz do akumulatora w samochodzie, no i znowu masz dwieście dwadzieścia woltów, więc w zasadzie jak w domu, to taki długi przedłużacz. Wciąż zostaje jednak ten sam problem, akumulator w samochodzie ma swoją pojemność, musisz wziąć pod uwagę, czy go po prostu nie wyczerpiesz. Jak sobie jeszcze z tym można poradzić? No to oczywiście możesz sobie kupić mały agregat. Ale to znowu ta sama historia. Agregat, nawet najbardziej eko, wciąż będzie dymił, śmierdział i będzie mimo wszystko głośny. Inne rozwiązanie? No to jest wspomniana wcześniej stacja zasilania. Spoko. Fajny pomysł, naprawdę mega. I co jakiś czas przychodzi mi do głowy, że może powinienem taką stację sobie kupić, ale taka stacja, jak powiedziałem, wciąż kosztuje trochę kasy. Jakiś czas temu mój kolega Łukasz zrobił taką stację, opracował projekt i nawet sprzedaje ją. To jest stacja, która ma na tyle dużo prądu, że właściwie nie musisz się martwić o to, czy twoją noc astrofotograficzną sprzęt przetrwa, bo na pewno przetrwa. On sprzedaje je w różnych wersjach, jeśli by cię to interesowało, to napisz do mnie, skontaktuję was ze sobą. Ale to, co jest fajne w tym, co robi Łukasz, to to, że taka stacja zasilania Łukasza jest o wiele tańsza niż to, co możesz kupić na rynku, a jeśli chodzi o jakość, w ogóle nie odbiega. Więc to jest fajne rozwiązanie. Ja natomiast zacząłem się zastanawiać nad innymi rzeczami. Zresztą w ogóle, jak już pewnie się zorientowałeś, ciekawią mnie różne rzeczy i próbuję wymyślać różne, w cudzysłowie, wynalazki, które pomagają astrofotografom. I ja zacząłem szukać innej rzeczy i pomyślałem sobie tak, okej, dobra, co tak naprawdę u mnie jest problemem w zasilaniu w terenie? I zacząłem się zastanawiać nad tym, gdzie zużywa się prąd. No bo o ile fotografuję z balkonu, jasne, to nie jest jakieś mega fajne, dlatego że no to mimo wszystko jest miasto i, i to niebo nigdy nie będzie takiej jakości, przynajmniej jak dotąd, jak na przykład poza miastem, no to się nie muszę tym martwić. Podłączam się do gniazdka dwieście dwadzieścia w domu, no i sprawa jest prosta. Co by się nie działo, mój zasilacz sobie z tym spokojnie poradzi, to w terenie muszę liczyć każdy wat, każdy amper. Łatwo to sprawdzić, ile twój sprzęt zużywa prądu. Jeśli na przykład wszystko masz zasilane z A C R, to w menu A C R jest taka bardzo wygodna funkcja, która pozwoli ci zobaczyć, jakie jest realne zużycie prądu. To zużycie jest podawane i w amperach, ale też w watach. Łatwo wtedy przeliczyć, jaką na przykład powinieneś mieć stację, aby ci wystarczyła na pełną noc. Oczywiście zawsze w takiej sytuacji trzeba wziąć jakieś dwadzieścia procent zapasu, bo nigdy nie jest tak, że znamionowe wartości są dokładnie takie, takie same. No i ta historia, o której już powiedziałem, jeśli zasilasz sprzęt w zimie, to będzie to dokładnie taka sama sytuacja. W zimie wszystkie akumulatory będą traciły pojemność, one będą miały mniejszą sprawność, w związku z tym będzie szybciej się wyczerpywał taki zapas energii. Trzeba to wziąć po prostu pod uwagę, więc musisz to policzyć. Wracając do mojego pomysłu, ja się zacząłem zastanawiać, co u mnie najwięcej prądu zużywa. No i tą rzeczą, która mocno drenuje mój system zasilania, jest grzałka.
Normalnie powinienem mieć dwie grzałki, jedną na guiderze, a drugą na teleskopie głównym. Na guiderze rozwiązałem sobie to w ten sposób, że mam dosyć spory odrośnik, który sobie zaprojektowałem i wydrukowałem. Jest on na tyle duży i na tyle skuteczny, że odkąd go mam, jeszcze nigdy nie zdarzyło mi się, żeby mój guider zaparował. Natomiast jeśli chodzi o mój teleskop główny, takie sytuacje się już zdarzały. Więc oczywiście mam tam grzałkę i czasem jest tak, że jeśli jestem w terenie, no to sobie sam decyduję, czy ją włączyć, czy nie włączyć. Zdarzało mi się tak, że kiedy byłem gdzieś w terenie, kiedy było bardzo wilgotno i ta mgła szybko wstawała gdzieś tam wokół, bo, no bo to było na przykład łąka, no to przegapiłem ten moment i parę klatek poleciało się bujać. Bo zanim się zorientowałem, że problemem nie są jakieś chmury albo w ogóle, że jest problem, zanim go dostrzegłem, no to okazało się, że, że optyka mi zaparowała, musiałem włączyć grzałkę, znowu chwilę poczekać, zanim to wszystko odparuje, zanim teleskop złapie temperaturę po to, żeby można dalej fotografować. To jest trochę słabe. Więc jakiś czas temu rzeczony mój kolega Łukasz poprosił mnie o to, żebym zrobił mu sterownik grzałek, bo on też ma grzałki. No i wpadł na bardzo prosty pomysł, żeby miał sterownik, który pozwoli mu regulować moc grzałki. No ale ja, jak to ja, nie zadowalam się sterownikiem, którym można regulować moc grzałek i poszedłem w fantazję. Zacząłem się zastanawiać, co zrobić, żeby sterownik, który zrobię dla Łukasza, był na tyle inteligentny, żeby sobie poradził ze wszystkimi problemami, które mogą się zdarzyć w terenie, ale był na tyle uniwersalny, żeby działał z każdą grzałką, którą będziesz mógł do niego wpiąć i dodatkowo, to co ważne, żeby, dwa, żeby dbał o twoje zasilanie, o twój zapas energii. I zrobiłem sterownik, który bierze te wszystkie rzeczy pod uwagę, ma algorytm, który potrafi wziąć pod uwagę punkt rosy, potrafi wziąć pod uwagę sytuację, która jest na zewnątrz teleskopu, warunki atmosferyczne i oprócz tego, że możesz sobie zobaczyć, jakie tam jest temperatura na zewnątrz, wilgotność, ciśnienie atmosferyczne, jaka jest temperatura punktu rosy, to on jeszcze na przykład wie, że w momencie, w którym zaczną się te warunki zmieniać w sposób hmm, prowadzący do niebezpiecznej sytuacji i szybkiego, szybkiej możliwości zaparowania teleskopu albo zamarznięcia optyki ze względu na szron, który może się na niej pojawić, wtedy zaczyna włączać grzałki, ale w takiej wartości, żeby pozwoliło ci utrzymać to optykę w dobrej kondycji, ale bez sensu nie marnowało prądu. I to jest w ogóle mega rozwiązanie. Ostatnio testowałem i to jest w ogóle świetne, bo nie musisz się zastanawiać, nie musisz tego robić na czuja, po prostu ustawiasz mój sterownik w tryb auto i on dokładnie dobiera parametry, które są wokół ciebie. Jeśli nie ma takiej potrzeby, to on nie grzeje. Jeśli jest taka potrzeba, żeby zadbać o twoją optykę, to włącza grzałki w takiej mierze, jak to jest potrzebne. Nigdy nie przepala ani wata energii zupełnie bez sensu. I to jest w ogóle genialne rozwiązanie. Oprócz tego w moim sterowniku jest też Wi-Fi, więc możesz sobie podglądać parametry, które są mm, które są, na które są ustawione grzałki. On obsługuje dwie grzałki i do teleskopu głównego, i do guidera, więc jest to spoko rozwiązanie. Mega się z tego cieszę, bo rozwiązało mi to pewien problem, z którym się dotychczas musiałem bujać. To jest właśnie bycie czujnym, sprawdzanie, czy optyka nie zaparowała. I powiem wam serio, ja czasami, kiedy bardzo mi zależało, żeby mój akumulatorek po prostu wytrzymał, no to robiłem tak, że co jakiś czas niestety świeciłem latarką w, w obiektyw mojego teleskopu, żeby zobaczyć, czy nie ma tam pary. No wiem, że to głupie, wiem, jak to brzmi. No sorry, ja tak robiłem, ale dzisiaj mam to gdzieś. Dzisiaj mój sterownik o to dba. I to jest w ogóle super. Gdyby cię to interesowało, napisz do mnie. Ja mam te sterowniki w sprzedaży, więc jeśli będziesz miał ochotę, możesz sobie kupić. One działają ze wszystkimi grzałkami. To jest o tyle ciekawe, że jeśli na przykład masz grzałkę, która działa na dwanaście woltów, spoko, ale są też grzałki, które są na pięć woltów, takie wiecie, na U S B. To wystarczy, że sobie zmienisz wtyczkę z U S B na taką zwykłą, zasilającą i w konfiguratorze sterownika podasz, że to jest grzałka zasilana na pięć woltów i podasz jej rezystancję, którą musisz zmierzyć miernikiem. Jak nie masz miernika, to to się robi prosto, idziesz do jakiegoś sklepu elektrycznego, elektronicznego i prosisz, żeby ci ktoś zmierzył, jaki, jaką wartość rezystancji ma twoja grzałka i tyle. I to działa raz na zawsze. Możesz aktualizować sterownik przez Wi-Fi. Co jakiś czas pojawia się nowa wersja oprogramowania, w której pojawiają się nowe funkcje, a to zależy, co przyjdzie mi do głowy, to tam się pojawia. Ostatnio pojawiła się funkcja taka, że możesz dopiąć do swojej domowej sieci ten sterownik i wtedy mm, na przykład wszystkie twoje urządzenia mogą być w tej samej sieci, po prostu łatwiej jest na przykład sprawdzać, jak to wygląda, jeśli cię to ciekawi. Sterownik ma też wyświetlacz, więc to wszystko e, możesz sobie śledzić na wyświetlaczu. Jest sterowany cyfrowo, więc jest to naprawdę fajne rozwiązanie. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że mnie wciąż bardzo brakuje tego momentu, w którym w terenie nie będę musiał się martwić o sprzęt. Będzie on trochę taki samowystarczalny. Ja go odpalam i wiem, że będzie działał. Jeśli do tej pory mój zestaw z moim malutkim akumulatorkiem potrafił sobie poradzić jakieś dwie godzinki, to dzięki aktywnemu, aktywnej pracy z grzałkami i moim sterownikiem spokojnie wydłuża się ten czas do około trzech godzin, a może nawet troszeczkę więcej. To jest w ogóle fajne rozwiązanie i polecam się temu przyjrzeć. Być może to jest coś, co Cię zainteresuje. Czy musisz mieć teleskop, żeby skorzystać z takiego sterownika? Nie. Możesz go używać również w przypadku tego, gdy fotografujesz aparatem. I też to ostatnio zrobiłem. Dokładnie taka sama historia, po prostu do mojego Canona założyłem grzałkę na obiektyw i nie musiałem się martwić, jak to było wcześniej, że podpinałem sobie powerbank i miałem trzy powerbanki w kieszeni i wiedziałem, że to mi wystarczy na większą część nocy, a może czasem na całą, ale będę musiał co jakiś czas powerbanki zmieniać, żeby nie zaparowało. Teraz mam to gdzieś, jestem w stanie z jednego powerbanka polecieć całą sesję, bo mój sterownik wie, kiedy ma grzać, a kiedy nie.
Fajne rozwiązanie. Skądinąd, jak teraz o tym mówię, to myślę sobie tak, w ogóle naopowiadałem się o wyjeżdżaniu w teren, o robieniu zdjęć, a ja nie wiem, o co chodzi. Od trzech miesięcy nie miałem ani jednej nocy, kiedy mógłbym fotografować i strasznie zaczyna mi to przeszkadzać. Mamy długie noce, które doprowadzają do depresji. Można by powiedzieć, idealna pogoda dla astrofotografów, ale nie ma kiedy fotografować, bo nad moim miastem chmury urządziły sobie parking z całej Europy i nie wiem, o co chodzi. No cóż, życzę Tobie, aby Twoje sesje astrofotograficzne były zdecydowanie skuteczniejsze i aby Ci nigdy nie zabrakło prądu. Obyś miał z tego jak najwięcej frajdy. Jeśli spodobał Ci się ten odcinek, to bardzo się cieszę. Jeśli masz ochotę postawić mi kawę, bo uważasz, że podpowiedziałem Ci coś, co może mieć sens, astronocnik kropka pl ukośnik kawa, będzie mi miło ją wypić. Przyjemnego wieczoru. Dobranoc.